Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. Gramy na hardzie w grze Pro Evolution Soccer. Swansea będzie nas podejmowało. Mam nadzieję, że nie pójdzie tak jak z West Bromem, że pójdzie lepiej, że coś trafimy i dużo tego będzie, a przynajmniej wystarczająco, żeby być zadowolonym z 3 punktów.
So perfect blue skies, almost no
Dobra, mamy tutaj całą podstawową drużynę.
sunshine.
Także ja jako pierwszy podbiegnę, ale nic nie zrobię.
Beautiful game.
Dobra, Flakon mi pomoże w pressingu.
That is how it should be.
No kurde, jakby to przejął. Dobra,
The players are with us.
Lary robi robotę.
Gone, that's foul.
Druga minuta już fauluje Szymon. No naprawdę. Dobra, piękne. Okej. Okej. Piotruś, daj mu długą, daj Bobaskowi długą.
Here it
On jest zdolny, on pobiegnie.
looking to shoot.
<clears throat> No, ładne uderzenie, Szymon.
Hard defence and the willingness to
Bardzo ładne. Dobra, Lary, weźmiesz.
very impressive.
Dobra, dobra jest.
Olsen.
Szymon, podejdziesz? Podejdziesz? Weźmiesz? Nie weźmiesz. Dobra, to Flakon ci pomoże.
Fair.
I rudły. Dobra.
It's
Cer, ostatnia obrońca, no.
That's surely a foul. Free kick.
Paul? Gdzie? O maści, no kurwa, przecież on kopnął już tę piłkę. To za oszukisty. Kamil, wierzę w ciebie.
Having a go.
Dobra. Na spokojnie, przyjmij.
Attacking back like that, always appreciated.
Okej. Kazik do Larego, Lary do
Should be that first line of stopping the opposition, and he's taking the time to get back.
Piotrusia. Piotruś do Bobaska, Bobasek do mnie, ja do Bobaska. Ha, ha, ha. Za wolny.
It'll be a throw-in.
Za dużo na siłowni, za mało na bieżni. No niestety.
Olsen goes looking. Routledge.
Niestety. Dobra, ale Szymon tutaj pięknie, sprawnie przejął piłkę. Dobrze. Do Cinka. Cinek do mnie. Ja do Cinka. Piękna akcja, proszę państwa. Cinek do Szymka, Szymek do Tomka, Tomek do Piotr.
It's a brilliant interception.
Tomek spierdolił. Ale dobra, mamy dalej, mamy dalej, mamy dalej.
And the finish!
A. Dobra, jeszcze gramy.
Out! He's got away.
Kurwa.
The assistant referee gives him offside.
A tak myślałem, ale... A może nie zauważą, może nie zauważą. A zauważyli.
Look, I know the vantage point is very different, but he looked on.
Spalony, no dobra.
Gets it upfield.
Dawaj, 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 dawaj.
It's Montero.
Ter.
Great strength, too strong.
Piękna obrona. Do Bobaska, Bobasek.
Ball's out on the left now.
Kurwa, no. Jakby to...
The
A jakby, no. Okej, no to...
plays it forward.
Dobra, pięknie. Lary przejął piłkę. Do mnie. Ja do Szymka. Szymek do mnie. Ja do Szymka. Szymuś strzel!
To shoot.
Jest! Jest gol! 1-0-0-1 Arsenal. Szymon trafił, proszę państwa.
Well, really poor passes in midfield.
Piękna akcja. Sklejona, sklepana.
An interception.
A nie byłem sępem, podałem Szymonowi. Szymon, piękne wykończenie, no. Szapoba.
Our breakthrough.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Pięknie, Marcin, wślizgiem.
Another first habit they're in.
Też tak grywasz na boisku. Odkąd z tamtymi gramy. <laughs> Dobra, dobra, Bobasek.
He's away.
Bobasek do Szymon. Aj, dupa. Nie dotarł.
Sorted that out.
Nie dobiegł.
Keeper's got good distance.
Dobra, mamy Flako. Nie, to Piotruś. Piotruś. Piotruś do Bobaska. Bobasek do Cinka. Cinek do mnie.
Oh, great ball!
Kurwa.
Referee has raised for offside.
Jednak. Dobra, głupio.
Yeah, it looks like he did make his move just a smidgen too early.
Norton.
Okej, okej, na spokojnie. Dobra, Szymon, atakuj.
Routledge.
Pięknie. Piękny odbiór piłki. Dobra.
Counter.
Cinek, biegniesz. Biegniesz, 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 biegniesz.
Is there any shapes to shoot? And
Tak Marcin strzela. Tak nasz Marcin strzela również na boisku.
now in danger of disappearing out of sight.
Pięknie. Po prostu pięknie. Przebiegnie pół pierdutnie i jest gol.
May not have seen that until too late.
Arsenal take a two.
Wydaje mi się, że dobrze ustawiłem tychże zawodników.
Be comfortable in.
No, tych grających, albo co kiedyś grali ze mną.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is coming.
No,
Fair. Now it's Body!
na odpowiednich pozycjach.
Oh, nearly, but nearly.
No, z niektórymi niestety nie miałem tej przyjemności rozegrać meczu w piłkę kopaną.
He snatched at that a bit. Quite close.
A bardzo bym chciał. Dobra, Kaziu do Szymona, Szymon do Larego, Lary do Cinka, Cinek, graj Szymona.
Been susceptible half goal for recent weeks.
Szymon pięknie, graj Cinka jeszcze.
Determined not this time.
Cinek weź, zagraj, oj nie masz do kogo.
Nothing wrong with that tackle.
No kijuwam.
One clean.
Dobra. <clears throat>
Olsen. Arsenal are in control here on the brink of half-time.
No super, super Witart, super, daj to, daj to, daj to, daj, Witart, Witart. No co robi? O ty szujo, o ty szujo, mendo niedobra. A, ty. O Jezu, dupę urwałeś kurczakowi, no Witart. O Jezu, tam. O, to, o Jezu, to trafiłem. Ała. No. To co? Co teraz? Co teraz? No co teraz? Dawaj to. Dawaj to. <clears throat> Dobra, gramy.
Looking for space out wide. And it's fair. Chip through. Now it's big chance!
Aj, wsadził Kamilowi, wsadził, no nie fajnie.
Produced a lovely sequence of passes.
Ale to też no wina tutaj Nezex troszeczkę spartolił robotę.
Terrific brand of football. It's a strong
No słabo Nezex, słabo. Nie za dobrze tak. Dobra.
Swansea get themselves back into contention.
Rozgrywam z...
goals change games.
Co to był?
Change the complexion of this.
Flakon. Flakon z Piotrem. Piotruś do mnie. Ja do Bobaska. Bobasek. Cholera jasna wybije.
Executed it cleanly.
No co, nie poszła?
Lawton can hoist it clear.
Do Piotr. No nie! O!
Van der Hoorn.
No cholera jasna. Dobra, Piotruś, weź to, weź to.
Put in there.
Pięknie. No nie, no kurwa, Piotrek, a tak ładnie miało wyglądać. No, dawać. Dawaj, Nezex, pięknie. Do Piotra, Piotruś, do Bobaska, Bobasek do mnie, ja do Bobaska, Bobasek, Bobasek. I zjebało.
I have to say, exemplary tackle.
Aj. Dobra.
Stopped him dead in his tracks.
Lary, dobra, nie, to po prostu przerwać akcję i wykopać. Dobra. 2-1.
It's going to be the final action of the first half.
A1.
So a really good half of football. 3 goals and just...
Ajajajajaj, po prostu, ajajajajaj.
Well, we've had plenty to go at in that first half, Peter.
Dobra. Próbujemy dalej.
A fragile could quite easily change hands.
Próbujemy dalej. Rozegrałem z Flakonem. Flakon do Piotrusia.
Football unpredictable.
Piotruś idzie. Piotruś, podaj do Cinka.
Arsenal break with a narrow lead, 2-1.
Oj, nie chciałem do Cinka. Chciałem, żeby tu Flakon podszedł jeszcze.
We are already underway.
No podejdź, że no, Leniu. Graj do Cinka. Cinek. Szymona. Kurde, no, do dupy.
Routledge.
Bonnie.
Oj, i nie ma.
Routledge, his goal-scoring skills already
No, dawaj, dawaj, Lary, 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 Lary.
sit back.
Nosił Lary pan Hilary.
Sets the throw.
Pięknie! To był chyba flakon.
More than happy to approach.
Aj, ja zjebałem oczywiście. A, norma.
Routledge. Some good on the left-hand side.
Również na boisku. Lary, nie przepuść! Oj, wybijcie to!
Forward it goes.
Bardzo niedobrze. Dobra, piękne zagranie przeze mnie. No, piętką. Szapoba. No idź, Piotrek, idź.
Just doesn't trust himself to play a higher line.
Do Bobaska, Bobasek strze...
Frightened the people getting in behind.
Cholera jasna.
It just opens up the opportunity.
Syru!
Not only strikers getting behind, but the runners from midfield too.
No i nie ma. A jakby Bobasek tak pierdulnął na 1-3, no byłoby pięknie.
Tries to get it forward quickly.
<clears throat>
Force his way through.
No, musimy, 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 musimy. Kazik!
Looks like he's been taken out.
Kaziu, piękny obrońca!
No foul, says the referee.
Jest, dobra. Szymon, a do dupy.
Ball.
Ale dobra, odebrał piłkę, jest, zagrał z Piotrem. Piotruś pójdzie do przodu.
With the ball, can they?
Piotruś leci. Piotruś!
It is
Piotruś, najlepszy zawodnik, proszę państwa.
has a hit!
Spierdutnął! Piotruś strzelił! Boże, mamy to!
Threatening to pull clear.
Mamy to, Peter!
Yeah, I think he just thought about trying his luck from further out.
Oj. Brawa dla ciebie, szapoba. Przebiegłeś, pierdutnąłeś i teraz możesz tam wrócić na lewą flankę obrony.
Defence like terrific play too.
Dobra. To teraz utrzymać ewentualnie, no jeszcze jedną może.
Well, that goal should be a big certainly.
No tutaj, Kaziu, wykaż się, wykaż się, Kazik. Nie wykazałeś się.
Now it's oh, he's taken that
Dobra, to Lary. Lary zrobi za ciebie. Dobra, Lary do Kazia, Kaziu do Szymka. A. Dobra, Szymuś, na spokojnie zagraj z Piotrem. Piotruś z Szymkiem, Szymuś z Bobaskiem, Bobasek do mnie, ja do Bobaska, Bobasek do Piotrka, cofnij, na spokojnie idziemy, idziemy.
Options out wide.
Do Bobaska, do Bobaska, piękna piłka, dobrze, Cinek, Marcin, aj, kurwa, no, niedobrze, niedobrze.
It forward. Back.
Dobra, Flakon ma piłeczkę, do Szymka, Szymuś do mnie, ja do Cinka, Cinuś do mnie, ja do bramki!
Substitutions will be.
Za słabo troszeczkę, ale no było... Akcja wydaje mi się niezła.
And the referee has brought play back, shown him a yellow card.
O! O! No i nie ma. No nie ma?
Swansea, consecutive changes here.
No dobra. Aj!
To say
Ale weź to któryś.
fair.
Kaziu?
The ball's come loose.
Weź, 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 weź.
He's on.
Cholera. No jakby to podanie przeszło jeszcze. No dobra, czekaj chwilę, czekaj. Nie, Leon, tym razem nie chodzi o żarcie. No tym razem nie chodzi o żarcie.
He's left his man. Narcy conjuring up some magic on the right side.
Flakon, weź tam, przypilnuj. Dobra, CR.
North.
CR, ty jesteś pierwszą i ostatnią. Nie, ostatnią jest Nezek. Dobra.
Corner.
Ja pierdolę. Przygłupi jesteś, ale masz.
They've played it short.
O cholera. Dobra. Dobrze.
Drive from here.
Mamy mnie, mamy mnie. Biegnij, biegnij, Bobasek. Do dupy podanie, dobra. I try so hard.
To win it.
Dobra, Larry, masz to, masz to, masz to. Szymon, masz. Masz.
Forward as he
Szymon, docinka, bo ty nie strzelasz.
He's in short. Can he finish?
Kurwa. No nie. To po prostu typowy ja.
Final touch there.
Typowy ja.
Goal kick's been given. Here's a chance.
2 metry przed bramką nie trafię. Ja takich nie umiem strzelać.
Well, for me, this was the obvious substitution.
Kurwa.
Become just a little too as a result.
<laughs> Bramkarza kopnę. Dobra, zrobimy zmianę, bo ja jestem chyba coś zmęczony dzisiaj.
Sometimes when the body becomes tired, the brain
Także wejdzie za mnie tutaj Gojos.
in this case.
Szymon też już widzę, że ledwo biega. Także wpuścimy Wranego. Czy ktoś jeszcze tu bardzo nie ma sił? No Piotrek troszkę. No dobra, no Piotruś jeszcze niech zagra. Piotruś jeszcze niech zagra chwilę. Dobra, dokończymy i zrobimy chwilkę tutaj pauzy. No.
Fair. He does have an assist to his name. Fair cuts a frustrated figure.
No bo pięknie, pięknie. Nie ja, więc wyszło.
Could do with taking responsibility shift the badly need some help here.
Nie jestem to ja. Dobra, graj tam do... Boże, jakby to Bobasek pięknie zajebał, to by był gól.
Would have been game.
To by była brama kolejna, no.
Ought to have read
No tak, brama by była.
that, you know.
No tak, to jest dupa. Ale dobra, jest 3-1, no. Powinno to już w miarę bezpiecznie wyglądać, ale no jeszcze nic tutaj. Jeszcze możemy coś spierdulić.
To the left it goes.
Graj Bobaska.
Still going. Where to next?
He's got it. Shoots!
Bo to brany zamiast Szymona.
Van der Horn knocks it away. Goes for it!
Noż jasna cholera, naprawdę.
Again, same outcome.
Piękna akcja, kurczę, 6 zawodników dotknęło piłeczkę.
Seconds here, and they will manage to register while that's the case.
Szymon, biegnij, Lary, no dawaj, jeszcze troszkę przyciśnij, ostatni sprint. Dobra, to Nezex musi.
It's Narsingh. Narsingh
Dobra, jak nie Nezex, no to Piotr. Kurde, Piotruś już nie ma sił na to, żeby pobiec, ale dobra.
his man. Arsenal have it back and they can
Nezex, Nezex z Gojosem, Gojos, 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 proszę Państwa, Gojos, Gojos ma siły.
the ball. Where to next? Oh, and he's got good distance.
I chuj z tych jego sił, dobra.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Dobra. Było miło, było fajnie, wygraliśmy, będzie...
Swathed in satisfaction.
Jest okej, jest okej. Mogło być gorzej, bo moglibyśmy przegrać. Okej, tutaj no wszyscy wygrali. Derby. Aston i my, no dobra. Więc tutaj powoli zaczyna się klarować. Kurczę, no. Kaziu to nam rośnie jak na drożdżach. Uuu, nawet komciek urósł. Dobra, kolejny mecz. Bristol City. No okej, okej. Dobra, kończymy odcinek, żegnamy się z Państwem. Na razie, cześć.